Siema, witam po raz kolejny na YouTubeku. Teraz troszeczkę inny, zupełnie inny format niż było ostatnio. Wybaczcie od razu, że nie będę cały czas patrzeć w kamerkę, ale jakoś wolę patrzeć przed siebie. No, ale wracając, yy, zaczynamy sobie krótką bądź dłuższą, zobaczymy, ile nam to zajmie, serię U P O. W skrócie, na czym w ogóle polega U P O, będziecie mieć teraz na ekranie, ja to sobie tam w skrócie wytłumaczę. Czyli jest to, prosto mówiąc, granie w duo z moim ziomalem i moderatorem Desim, gdzie gramy postaciami, którymi nie gramy na co dzień, na rolach, który, na których nie gramy praktycznie nigdy albo w ogóle nigdy nie graliśmy. Nie możemy wspomagać się żadnymi guidami, żadnymi addonami do rootów, w moim przypadku, bo gram tankiem i tak dalej. Wszystko musimy, wszystko musimy ogarniać sami w gierce, czyli wyciągać po prostu wnioski i tak dalej. Co wychodzi dość zabawnie, nie powiem. Cel to wbicie dwa i pół Rio na tych postaciach. E, możemy jedynie czego użyć, jeśli chodzi o rzeczy z internetu, to są talenty, no, których już i tak użyliśmy. Cała reszta to tak naprawdę wyciąganie lekcji i nauka w gierce samemu. Do tego mamy też takie rzeczy jak afiksy, które też widzicie na ekranie. Dlatego też nie będę tutaj tracić tego wstępu na to, żeby, żeby o nich mówić, bo to i tak będzie się wyświetlać cały ten wstęp przed każdym materiałem, w razie jakby były osoby, które nie zaczną tego oglądać właśnie od pierwszego, od pierwszego filmu. Wspomnę tylko, że ewentualne info, kiedy to gramy i tak dalej, wrzucam na bieżąco na Discorda, na którego oczywiście zapraszam, bo nie robimy tego na każdym streamie, tylko staramy się to tak ustalić, żeby mniej więcej dwa raz w tygodniu sobie to zagrać. Dodatkowo no zapraszam na streamy, no bo tam to jest ogrywane. Tutaj ewentualne, ewentualnie będę to wrzucać, jeśli jakoś tam to będzie się oglądać, bo to nie ukrywam, że jest czasochłonne, żeby to wszystko zmontować i tak dalej, żeby wyglądało to dość spoko. Dlatego na ten moment na pewno będą się pojawiać materiały. Zobaczymy, jak z kolejnymi sezo- sezonami i jak w ogóle z końcówką tego. Chciałbym, żeby to jakoś tam wychodziło, żeby to wrzucać. Dlatego już nie przedłużając, żeby ten wstęp też nie trwał za każdym razem nie wiadomo ile. Zapraszam na streamy, zapraszam na Discorda, do sekcji komentarzy, do zostawienia subika, łapki w górę i przechodzimy do materiału. Głodny byłem. Dobra, idę odebrać. Chyba gówno. No chyba lepiej wziąć to niż broń.
Nie wiem, nie wiem.
Broń i tak mam.
Kurczę.
Dobra, dawaj to. Daj Necrotic Wake'a. O, Arakara trzy!
No.
No.
Ale będzie, będzie, będzie. Czy mi się to śni? A za oknem leci kurwa film.
Jestem gotowy, kurwa, jestem tak gotowy, jak nigdy.
Halo.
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 No halo, witam. No witam.
O, siema.
A, a, uf, uf.
Item level pięć, dziewięć, sześć.
Witam levele. No.
Ja mam, a łysy ma, nie wiem.
A, a, a. A, a.
O.
Ty, ale agro trzymasz ładnie.
No, fir.
Ale tu ciężko jest w ogóle nie trzymać, a kurwa.
Ładnie trzymają.
Kurwa, no. My bad, my bad tutaj. Dobra, ja padnę.
No i chuj, fiera do... No ale kurwa, tu nic nie jest zinterruptowane, no.
Kurwa, padnę, no! No ja zalagowałem, przyznam, ale kurwy nic nie pomagają. Ja P D, ja P D.
On kurwa odpali tą defensywkę?
Zasy. <laughs>
Przecież widzę, że ma, kurwa, debil.
Kurwa, a interrupty, debile? Ja miałem na cooldownie.
A my mamy nie cooldownów.
Dobra, nie biorę więcej, jakby co.
Dobra, zamknij się, mówię ci daj nauka. O kurwa.
<laughs>
<laughs> Coś się śmiejesz, kurwa.
E, nic, nic, spoko.
No, ale o co chodzi za naukę właśnie?
No kto to spulował teraz?
I ma healer.
Zamknij pizdę, zamknij pizdę, kurwa.
<laughs>
A to ty?
Nie wytrzymam. No nie, właśnie nie ja, nie ja, nie ja. Kurwa, nie zdispeluję z siebie na razie. Nie mam na ciebie.
Ja z siebie mogę ściągnąć, luz.
A ten kurwa mi to... Oni to mogą co najwyżej fiuta ściągnąć. Twarzy. Ja P D.
Nie denerwuj się.
Dobra, idę tam, nie? Na niego już.
Mhm. Daję tam plamę.
Nienawidzę, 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 nienawidzę. Padam.
Ale jak to wszystko, dobra.
Kurwa, padam, bo wszystko przechodzi, ja mam co chwilę na cooldownie ten interrupt i nikt nic nie robi.
A widzisz, że one jeszcze są zbufowane, więc kulki też nie były zrobione.
Czemu nie będziesz na Montaryniu? Przecież to szybciej by było, nie?
Jestem druidem. Mogę zmieniać formę.
<laughs> Serio? Nie wiedziałem, kurwa, ale ty idziesz, kurwa.
Can you take aggro? No nie wytrzymam.
Uuu.
Przecież ja cały czas mam agro. O, no. Nice agro.
Zacznij chyba się, że wyjdzie z partii pewnie coś.
No nie. Dobra.
So maybe... A, dobra. Wystarczy kurwa poczekać, aż ty zbierzesz, nie? Ale no...
No tak.
Nie, oni
Takie rzeczy, no, są
Jak tak
myślą tutaj myślą
niemożliwe, niemożliwe po prostu.
dalej pójdzie, to ja bana dostanę przed końcem upo, nie? Także i tak będzie szybciej zakończone. Bo i tak już jestem na świeczniku, no.
No, ja pierdolę, dobra.
Nie wiem, no kurwa, ludzie są specjalni?
No, zamiast podbiec do ciebie, kurwa, jak ma na sobie moby, to... To on stoi.
Ale skąd on je w ogóle ma? Skąd on je wziął?
No bo tu chodzę, tu jest patrol.
No ale to jakby stał tutaj bliżej, to go nie ściągnie przecież patrol.
No nie ściągnie, no ale to trzeba, wiesz, pomyśleć, to nie ma to... Wiesz.
To co, on nie klei takich rzeczy?
No nie.
Nie klej, nie klej.
Nie, to i tak już jest po... No. Nie wiem, kurwa, nie wiem.
A, no, no to...
<laughs>
Oh.
Ten wyszedł pierwszy.
Ja nawet nie cofam, idę zrobić szybko dwójkę i tyle. Jestem pewny, że dostanę przed końcem U P O bana.
<laughs>
No tak, zobaczę, że tak będzie. Nie dokończymy U P O, bo ja będę bana dostanę.
No jakie, a jakie bany teraz są jakieś coś nowego? Czy co?
No nie, ale już ostatnio dostałem informację.
Jakie bany? Hmm.
Jak sudo uno.
Że... <laughs> Bo zaczynamy jak ostatnio. Kurwa, przecież jak mamy pięć cztery staty, to jest <laughs> obrzydliwe.
<laughs>
My powinniśmy pierwszego...
I to na dwójkach, kur-, od, od dwa do cztery my mamy te...
My powinniśmy mieć pierwszego luza jakoś, nie wiem, po piętnastu kluczach. O, rogalitka?
No to weź rogalitka, zobaczymy.
A potem klucze idziemy te timewalki chyba, co?
No, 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 po itemek trzeba, bo to chujna robota. No i on bije jeden z drugim, no kurwa, nie wytrzymam zaraz.
Ale jakoś tak mało mi się wydaje. Ale serio, ciężko imo tym druidem, na tym e, jakby etapie, na którym jesteśmy i z tymi ludźmi, których bierzemy, gubić agro. Podejrzewam, o kurwa, no.
A, o.
Ładnie ten rogal bije. On ma mały item level chyba, nie?
No ładnie.
Jak dobrze pamiętam.
pięć dziewięć jeden.
No. Tak, Milion zrobił na openingu. Ładnie. I trzymał sobie ten prawy milion.
No i pięknie. Pierwszy, pierwszy raz zbity.
Ja pierdolę, że się udało.
Pierwszy raz muszę się naprawić.
Niemożliwe.
<laughs> O, oj, oj, <laughs> aj, aj, aj.
Oj, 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 oj. Dobra. Pyk, interrupcik wleciał, tutaj uciekłem, pyk, pyk, podleczone, poddepsowane. No. No to już wiesz wszystko. Oj, oj, oj.
<laughs> Dobra.
Całe szczęście nie, że złym człowiekiem.
Od razu.
Od razu. Kurwa, ale ja się chyba wyjebię. No, wszyscy się wyjebiemy.
A ja miałem laga. Ja miałem laga. Myślałem, że mnie coś sfrizowało. Ja miałem po prostu laga. Stanęła mi giera. Ta streama też widzę, że zlagowało.
Okej.
Kurwa mać, no nie wytrzymam. Sorry, my bad. Czemu nie mogę? Kurwa.
Aha. Nie! Z miśka, nie! Kurwa. O. <laughs>
Kurwa, wszystko w ciebie wpakowałem jak mogłem, usłyszałem tylko.
Ja w siebie też. Ty, co tam jest? Co tam się dzieje?
No, ktoś pulnął.
Aha. No to mega.
Ja pikole.
No to mega.
Uważaj, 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 uważaj.
Ja nie mogę z siebie tego ściągnąć, no co jest? Dobra, kończmy ją, kończmy ją.
O kurwa.
O ja pierdo.
Uff.
Jeszcze procenty szybko, tu. <laughs> Ja pierdo.
Ja pierdolę, dobra, nie będę lubił tego bossa, ny chuja. No i chuj, szaman.
Właśnie ja go lubię na healerze, nie, nienawidzę go na tanku. Gdzie jest?
Za dużo się dzieje, za dużo się dzieje dla mnie aktualnie.
No jest, no jest.
Oj.
Nie wiem, nie potrafię wychodzić z tego slowa, no o co chodzi?
No, ten slow jest przejebany, panie kolego, jest, jest.
Necrotic Wake cztery.
No.
W sensie, no... Ja się jakby zastanawiam zawsze, czy mam wychodzić z nim zmianą formy, czy nie.
No ale to też patrz na to, że już mamy pięć dziewięć coś, więc myślę, że jeszcze git.
No ale jednak powinni mieć, wiesz, już w miarę taki albo równy, albo nawet niższy. Znaczy niższy to niekoniecznie, ale jak już będziemy mieć tak sześćset pięć, no to na pewno trzeba już myśleć, żeby były niższe, nie?
No tak, tak, tak.
Musimy sobie utrudniać, a nie ułatwiać.
No tak, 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 wiem, wiem.
Te klucze mają iść stopniowo coraz gorzej, a nie stopniowo coraz lepiej.
<laughs> One cały czas idą kurwa gorzej.
<laughs>
<laughs> I to nie idzie nawet stopniowo, kurwa, to nie wiem, o co ci chodzi. To jest, to, to jest stała.
Znowu muzyczki nie miałem. Kurwa, znowu muzyczki nie miałem.
To jest stała. Ja wierzę tylko w Boga, Boga, Boga.
Jakiś interapcik? O, kurwa, panowie! Jakiś interapcik?
Albo ja, albo oni.
Interapcik? Bo będzie zielone. A, zielone.
Zielone, zielone.
Co? Co? Czemu teraz?
Nie wiem.
Mu się chyba żywioły pojebały.
Nie wiem. Może misklik w rotacji był, wiesz?
No, no, no. Chyba powinienem ich trochę wyciągnąć, co? A nie, bo teraz jest ta... Co jest?
E, co jest ty?
Co jest?
Co chłop wyklikał?
Szaman trzy bańki w... Co?
<laughs> Wjebał w tego bossa jak zły.
Trzy bańki single... Jaki on ma item level? A to może wziąłeś jakiegoś chłopa trzysta trzydzieści. Nie, sześćset jeden. <laughs>
No sześćset jeden, no.
Co jest? O kurwa, jeszcze bomba.
Tu, tu, tu. No i chuj, ja leżę.
Kurwa mać! Się skupiam na tym, żeby podnieść, słyszę tego patty cake'a, nie używam go, my bad. Kurwa mać. Ja pierdolę. O ty szmato dziwko. Odejdź, odejdź, odejdź.
No, zerwałem, zerwałem, zerwałem.
Nice.
<clears throat> Tu, tu. A nie, tam, kurwa, sorry.
No ja już tu jestem. <laughs>
Pojebały mi się wejścia, pojebały mi się.
Nie, właśnie dlatego tu się starałem go rotować, żeby bliżej było.
Mhm.
Nice. Ja myślałem, że więcej da. Ale dobrze, dobrze, ważne, że dało. Mamy win strike'a dwa z rzędu.
O! O, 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 o.
O!
Batolek.
Patolek. A czekaj, trzeba zaktualizować szybko info.
Kleję, kleję.
dziewięć dwa cztery, nie? Czy dwa jeden?
dziewięć, dwa, jeden.
I siedem cztery staty, no, no kurde.
trzy, dwa, jeden. Back. Cricket Mastery.
Fuck? Fuck.
Tak jo.
No, no. Ty fajne chyba. Chociaż kryt. Aha, no. <laughs> Pojebie mnie chyba.
Fajny, no. <laughs>
Nie, kurwa, te same itemy nam poleciały.
No.
Ja P D. No.
No i fajnie.
No i fajnie. Ja może jeszcze World Boss szybko. No, no.
No, tak, tak.
No zajebiście, nie? Że możesz powiedzieć mi czekaj, ale nie możesz mi powiedzieć tak czy nie. No kurwa mać, jak mnie to wkurwia.
No, kleję, kleję.
No to odpowiesz mi czy nie?
A co ten Word? Aha, kleję, kleję, no, dzięki.
No odpowiesz mi czy nie, no bo ja...
No, no da, zadałem ci pytanie, kurwa, zjebie coś nie?
Ale nic nie powiedziałeś, powiedziałeś tylko, a co ten... I już nie było dalej nic słychać.
No ta, nieźle.
To sobie zrób shota i zobaczysz, że nie było nic słychać.
To my uszy, dzięki, jesz.
No to sobie zshotuj i zobacz, że nic nie powiedziałeś poza tym, a co to...
Ale cię boli, ale boli, uuu, ale ja się tym zgarnę spokojnie.
No nie, bo ja po prostu muszę kończyć niedługo, a tracimy czas po prostu. Nie lubię tracić czasu na takie coś, że to...
No to leć na tego World Bossa, no Boże święty.
Ale się pytam, czy lecimy na niego, czy nie lecimy.
No i tak chuja ci da, jedynie co do kasę.
No nie, item też może dać. Jak mi z niego, jak one wyszły, to by poleciał item sześćset sześć item level.
To poleciało coś?
No, chuja do dupy.
Oj, damy se, damy se, damy se, kurwa!
Myślę, że to jest szybko, że to jest szy- szybko, że to jest speedrun tego klucza.
Nie, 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 nie.
<laughs>
Tylko to, tylko to. I te ady... A nie, bo my nie mamy tych samych yy, platerów. To ciężko to będzie ci wytłumaczyć. O. Chłopacy po postanowili, że się nie będą chować. Można i tak.
O kurwa, teraz ja się zajebałem.
Kurwa. To ja się dałem radę schować.
<clears throat> No ja chciałem od, odrzucić tamtą plamę i kurwa akurat on zajebał tym.
No i chuj. Chuj z plamą. O. No. No. No i zajebiście. No po chuj zresetować.
No ja czekam, aż to się ten, bo to już chuj robota będzie.
No już. Ja pierdolę, to jest nieprawdopodobne.
No i czternaście. czternaście.
No to jest tylko minuta dodana, nie? To nie jest dużo.
No wiem, wiem.
No tylko, że jak nie będziemy robić tego, żeby się chować chociażby, czy odpalać defensywki, no to jest chuj. Kurwa mać, no kurwa mać! Ja pierdolę, no! Dobra, to jest nie do zrobienia, no kurwa nie jest to do zrobienia. Niestety, ale się nie da.
<laughs> No wiem, że będzie szybki klucz.
No ale właśnie nie możemy z takim nastawieniem wchodzić, musimy z nastawieniem takim, że kurwa robimy to. Może auga na testa.
Mówisz?
No, no.
Próbujemy auga? No dobra.
Właśnie zaskoczmy, dajmy impuls taki dla organizmu. On się tego nie spodziewa.
Dobra, dobra, dobra. O kurwa, ten paladyn to co to?
Nie, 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 on się zagubił, on się zagubił, on się zagubił.
No po... Wiem, wiem, <laughs> ale jak to jest możliwe, że chłop ma siedem dwa dziewięć i siódemki zrobić nie może, to jest kurwa, nie wiem.
<laughs> No może zaczął dopiero klucze latać, a się girował, nie wiem, nie wiem na czym, na P V P.
No. Szamanitka?
Nie, sześćset dziesięć wysoki chyba. Czy możemy?
Albo da, nie, kurwa. No i jak na złość, nie? Szamanitki się zapisały.
Ale już, już wypis. O, jest Paladyn pięć dziewięć zero.
Daj Paladyna, no.
Dawaj, Paladyn.
Jo John Jones, John Jones.
No tylko został ten jaszczur. Z zaskoczenia, z impulsu.
<laughs>
<laughs> Ale będzie impuls.
Dobra, to teraz inaczej weźmiemy. <laughs>
<laughs> Idziesz na dół czy góra?
Góra.
Dobra.
Nok. Kurwa, lajtowo da się nawet tankiem chować przed tymi nokami.
No to. Da się da.
Do końca go dusimy, dusimy, dusimy. Nice!
Aj, uduszony, uduszony, uhuhu.
Spajki gdzieś na boki, nie? Kurwa, gdzie ten warrior to kładzie? On jest upośledzony. Noż kurwa mać, odejdź ode mnie z tym. No kurwa mać.
Kurwa. Ja pierdolę, jeszcze mnie zrzuciło.
Jak? Jak?
Skałka. Wstałem, żeby odłożyć skałkę i mnie wyjebało.
No bo ona zawsze wypierdala.
No wiem, ale przedtem jak postawiłem, to normalnie mogłem sobie przejść.
O, no i zajebiście. Tak tutaj porozstawiali wszyscy, że tu ledwo jest jak stanąć. Graty mózgu. Kurwa, co my tak go długo bijemy?
To jest kurwa.
A, no i się wyjebałem. No i kurwa mać. Błagam, błagam, błagam. Trzy, nie. No i zajebiście, no kurwa mać. O ja nie wytrzymam, nie wytrzymam, przysięgam, nie wytrzymam.
Mana.
Mhm.
No i się kurwa z...
A, wyszedł.
Aha.
O,
No nic, no trzeba, trzeba zreportować, no. Co ja się będę pierdolił, no kurwa, no.
ale tak czuję się ukontentowany. Podbiliśmy dwadzieścia, nie, jakie dwadzieścia Rio? Więcej wbiliśmy, siedemset, dwieście ponad. Albo około dwieście. Mieliśmy siedemset dwadzieścia cztery?
Ile w końcu?
No bo nie pamiętam, czy mieliśmy siedemset dwadzieścia cztery, czy mniej, ale chyba siedemset dwadzieścia cztery. No to wychodziłoby, że coś koło dwieście Rio i Thunderfury dropnięte. Także no.